Znowu straciłem hajs i to jest tym razem wina Chińczyków. Weszli do gry i rozwalają rynek AI właśnie. OpenAI w czwartek przedstawiło nowy produkt. Nazywa się Operator po angielsku, czyli powiedzmy operator po polsku. I to jest taki produkt, który używa Twojego komputera, żeby wykonać zadanie, które mu zlecisz. To znaczy ma dostęp do klawiatury, do myszki, używa Twojej przeglądarki internetowej. No i oczywiście można dyskutować, czy to jest potrzebne, skoro normalny chat GPT ma przecież dostęp do całego internetu, no to po co mu dostęp do Twojego komputera i czy warto dawać takiemu produktowi dostęp do swojego komputera, czy może lepiej kupić osobny komputer. Na szczęście większości osób te dylematy nie dotyczą, bo po pierwsze operator jest dostępny w najwyższym planie subskrypcyjnym czata GPT, czyli dla osób, które płacą 200 dolarów miesięcznie oraz tylko w USA. USA, które wydaje się dominować rynek sztucznej inteligencji. Przecież niedawno Trump ogłosił, że razem z OpenAI, z Oracle i z SoftBankiem zainwestują jakąś, w sensie te firmy zainwestują olbrzymie pieniądze w strukturę AI, która sprawi, że Ameryka wygra wyścig AI. Elon Musk napisał, ale przecież oni nie mają pieniędzy, więc już o to się kłócą. Ale nie o tym chciałem powiedzieć, bo tutaj nagle wchodzą Chińczycy, którzy mówią, siema, mamy takiego czata GPT, tylko że on jest dużo tańszy. A w sumie tak samo dobry, a właściwie to nawet lepszy. To jest amerykański App Store, DeepSeek jest na jedynce, wyprzedziło czata GPT. Reakcja rynku amerykańskiego? No, popatrzcie na kurs Nvidii. Firmy, która jest uznawana za króla, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, że oni najwięcej na rozwoju sztucznej inteligencji zyskają, że są największą firmą z największym potencjałem na całym świecie. Jej akcje spadają o 20% nagle. Także Chińczycy mają moc i jeżeli ktoś myślał, że nie da się podrobić AI, to niech przestanie tak myśleć. Da się. I to bardzo dobrze.